Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się taką oto melodią. Jest to melodia pierwszej wersji z takimi przetwornikami. Już mieliście okazję taką melodię oglądać dwa razy. Jedna to była czerwona, druga w bardzo podobnym kolorze do tej. No i cóż, no ogólnie instrument w stanie, no wiecie, do renowacji. Z plusów, no to powiem tak, dość ładny lakier. No jedynie tutaj pod tą blachą troszkę jest, będzie ból, bo ktoś tu narobił, wiecie, dziur i różnych takich rzeczy. Druga sprawa to brakujący kawałek bindingu tutaj w tej FC. Postaram się go dorobić. Trzecia sprawa to elektronika. Tutaj jeden przetwornik był walnięty. W ogóle on się rozpadł podczas rozkręcania i słuchajcie, ja już przyznam się, że wcześniej dorobiłem tutaj tą podstawę. Przetwornik został wysłany do pana Edmunda. Pan Edmund go przewinął i jest przetwornik zregenerowany. Także to tak się sprawy mają. Resztę sprzętu, strunociąg jest, mostek, słuchajcie, jest, co prawda bez tych okrągłych pokręteł, ale pokrętła będę miał. Tutaj ze słynnej malwy na przykład od pana Kuchtara, którego serdecznie pozdrawiam jeszcze raz i dziękuję. Jak wiadomo, góra tego mostka poszła do kosmosa, został dół, czyli pokrętełka jak tralala będą pasowały do tego mostka, chociaż on jest tutaj, widzę, że zjechany, słuchajcie, bo ktoś obniżał to na maksa. No ale jakoś myślę, że to nie będzie przeszkadzało. Mostek sam jest dosyć sztywny, także znaczy to podstawa. Progi, jako ciekawostka, tutaj coś było kombinowane. Zobaczcie, jakie za krótkie są powsadzane. Te cztery, ten jeden też, ten zerowy też. No z takich fajnych spraw to jeszcze jest na przykład tak oryginalne pokrętła ma gitara. Oryginalne takie klucze. I słuchajcie, i robię, przystępuję do roboty. Także oglądajcie. Mam nadzieję, że się będziecie dobrze bawić. Zapraszam Was.
To tutaj ten brakujący fragment bindingu wezmę sobie z tego pudła z melodii, które tutaj już zmaltretowałem niemiłosiernie, a które już mi raz jako dawca posłużyło. I tutaj drugi raz jako dawca do echa tego kawałka sklejki. Co mogłem, to połatałem jakoś, tu było no masakrowane. Ktoś tutaj, wiecie, śruby coraz większe, coraz większe, coraz większe, no i taki efekt, że tutaj co prawda to zakryję, ale ja to troszkę zakołkowałem dla lepszego samopoczucia, można powiedzieć. No i na razie to odkładam. Niech sobie tam podeschnie spokojnie. Biorę się za gryf.
Proszę Państwa, mała próba.
Nie gra. Dlaczego? Kurde, grało. Ale proszę bardzo, wymieniony przewód w przetworniku. Stary coś przerywał. Dałem nowy przewodzik, troszkę dłuższy. Także zaraz go tutaj zamontuję. I myślę, że powinno być ok. Już tutaj, o, mocniej siedzi. Trochę jest bałagan na stole, no ale to widzicie, rozumiecie, to tak. Tak to się wyjmie, tam to się wyjmie i rzeczy przybywa. Widzicie, wymieniłem jeszcze gniazdo na nowe. Bo tamte stare coś <clears throat> bardzo ciasno wchodziło. Chodź tutaj, tatusia. Widzicie? Troszkę dłuższy przewodzik. O kurde. Dłuższy przewodzik, żeby można było spokojnie, ładnie przylutować. Jeszcze tu go.
Proszę Państwa, po wielu bojach, po wielu godzinach mozolnej pracy, niestety nie udało się uruchomić melodii. No tak, kilka spraw wyszło. Oczywiście najgorsza sprawa, walnął mi jeden z tych kluczy. No niestety nie da się nakręcić struny. Zobaczcie. No szkoda, strasznie ubolewam, bo to takie charakterystyczne klucze dla tego modelu. No ale cóż, jak nie zdobędę, to trzeba będzie zastąpić je czymś. Druga sprawa z takich spraw ważnych to mostek niestety okazał się za szeroki. Po prostu tu powinien być ten mostek mieć węższy rozstaw, wtedy by tu, zobaczcie, tu w ogóle ta strona E nie trafia na ten nadbiegunnik. I to tak, i to druga sprawa. Trzecia sprawa, niestety potencjometry oryginalne do wymiany. Czwarta sprawa, tutaj ten wystający pin w tym przetworniku. Niestety, no muszę to odkręcić i uruchomić, bo słyszycie? Już się tutaj opiera o to, no i nie da rady. Także no, powiem tak. Na razie projekt odkładam. Spróbuję zapuścić jakieś wici, wiecie, w sprawie klucza. Może się uda, jak nie, no to będziemy kombinować, żebym to wymienił. I to tyle. Witam. Przemyślałem temat i stwierdziłem, że spróbuję taki mosteczek dorobić, taki jak był w oryginale. To jest od 12 Echo i taki mosteczek muszę dorobić. Tak, pan Rysio, stolarz mój wspaniały, wyciął mi takie palisandrowe właśnie kawałki. Słyszycie, jaki to ma dźwięk?
No i pod wymiar. Właśnie taki, o. No i spróbuję coś takiego wymyślić. Tu taki mostek kiedyś miałem. On jest niestety uszkodzony, ale no już praktycznie teraz to będzie do wyrzucenia, ale ma te pokrętła radełkowe z tymi trzpieniami. I to właśnie zamierzam wykorzystać do tego swojego mostka. Także już wykręcam te pokrętełka. O, jedno i to jest takie, jeszcze były w tych nowszych mostkach takie większe te pokrętła. Bo one były te mostki szersze, ale my. Ale ja wykorzystam te, bo te są oryginalne. To mi posłuży jako taki, w zasadzie ten może nawet. Także tutaj widzicie, wszystkie części będą kiedyś wykorzystane. No i dobra, i tak, z którego kawałka? Może z tego.
Nasza melodia jest skończona. Poprawiłem wszelkie mankamenta. Tak się prezentuje mosteczek. Widzimy, uruchomiłem te piny, także nic już tu nie wystaje. Kurczę, tak wygląda, słuchajcie, to naprawa tego bindingu, żebym nie wiedział, to, że to robiłem, to bym nie zauważył, tak szczerze powiem. Jeszcze mi się udało oryginalne logo znaleźć. Oryginalne gałki to były. Wymienione potencjometry, wymienione gniazdo. Widzimy, wygląda to nieźle, a wyglądało dosyć słabo. Śruby z większymi łbami, przykrywające te otwory, które ktoś tu ponawiercał. Uzupełnione logo. Gitarka pięknie się odzywa. No i niestety tylko jest tutaj ten ząg z tym kluczem. Także nie mogę zakończyć, słuchajcie, oficjalnie filmu, bo nie mogę zrobić sesji zdjęciowej. Także na razie dziękuję Wam, słuchajcie, za uwagę. I do zobaczyska. Na koniec, zanim tradycyjnie zagram kilka próbek, chciałem podziękować dwóm kolegom. Pierwszy to jest Darek Werner z Łodzi za to, że odebrał mi tą gitarkę, a drugi to jest Jarek Chudobiecki z Krakowa za przesłanie kluczy, dzięki czemu mogłem to złożyć w oryginale. Także Jarek, jeszcze raz dzięki za klucz. A teraz już przechodzimy do próbki. Przetwornik gryfowy.
Obydwa. Mostek.
Tak oto prezentuje się, proszę Państwa, melodia, naprawdę kawał instrumentu. A tu tak, proszę Państwa, zrobię taką małą zajawkę, zajaweczkę. To jest następna melodia. Już działa. Proszę Państwa. A to jest, jeśli już jesteśmy w temacie melodiowatych, to proszę Państwa echo. Tak wyszło echo. Tutaj tego nie było. Dorabiane w trakcie podmalowywania. Mam nadzieję, że niebawem się skończy. Także stay in tune, jak to mawiają starożytni Amerykanie. I trzymajcie się cieplutko. Do zobaczyska. Hej.